Siemano wszystkim, z tej strony Ślepy, a w dzisiejszym odcinku znowu lecimy na rampy i pomyślimy może, co można zbudować, bo trochę nudno na tych dwóch, znaczy trzech rampach, tylko że tamta rampa jest trochę niedopracowana, więc jeszcze nie będę skakał, ale w dzisiejszym odcinku mamy nowy rower. No, nie jest to jakiś znowu profesjonalny, ale nie wiem, może 7 nie działa już, nie? No, to tak jak mówiłem, 17 lajków, lepszy rower, może jakiegoś dirta, nie wiem, jak one się nazywają. Z tej dużej. I ciężko się nim w ogóle skacze. Nóżkę trzeba. No i widzieliście już chyba z 4 skoki. To już by było na tyle. Ostatni skok, jak widzicie, za dużo trochę przeleciałem, więc może zbudujemy jakieś większe rampy na ten oto rower. Jeżeli chcecie większe rampy, gwarantuję wam, że jak będzie 25 lajków, budujemy jakąś dużą rampę albo dokończamy tamtą. Nie wiem, 25 lajków i nowa rampa i 17 lajków nowy rower. Siema.